Ponieważ dzisiaj po południu poznamy miasto, które będzie w przyszłości, w 2016 roku, Europejską Stolicą Kultury. Tak nazywa się ten tytuł. Witam, panie ministrze.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Mamy 5 miast: Warszawa, Gdańsk, Wrocław, Katowice i Lublin. Gdyby to od pana zależało, to które to miasto, które z tych miast wygrało?
Pierwsza wielka satysfakcja jest już dzisiaj, dlatego że miasta startują na bardzo dobrym poziomie. Te oferty, które przygotowały, uznane zostały przez członków jury już w chwili obecnej za jedne z najlepszych. Można powiedzieć, że takiej konkurencji do tej pory o ten tytuł w ostatnich latach nie było. Bardzo wysoki poziom, wysoki stopień zaangażowania, bardzo ciepłe, bardzo różnorodne oferty. Można więc powiedzieć, że wygrywają wszyscy. Wygrywają naprawdę wszyscy ci, którzy postawili na kulturę, uczynili z niej znak jakościowy swoich miejscowości. To naprawdę mnie bardzo cieszy.
A które z elementów tych miast, prezentacji tych miast, tego, co one przygotowały, by przekonać i państwa, i Unię Europejską do tego, żeby właśnie to miasto miało tytuł Europejskiej Stolicy Kultury, pana zachwyciło najbardziej? Jakie tam są pomysły?
Oferty są bardzo różnorodne i to też jest bardzo istotne. Trzeba pamiętać, że jeżeli Katowice reklamuje się ogrodami w mieście przemysłowym, to znaczy pokonano pewną bardzo istotną barierę w tym mieście, która była pewnego rodzaju obciążeniem. Jeżeli mamy do czynienia z tak ładną obywatelskością projektu na przykład Lublina, to też zwraca uwagę na zmianę. Miasto staje się niezwykle otwarte. Patrzymy na Warszawę. No do tej pory wszyscy wiedzieliśmy, że tu są zlokalizowane najistotniejsze instytucje kultury, zarówno z obszaru dziedzictwa narodowego, jak i również te nowe. Natomiast nigdy nie stawiano tak mocno. Gdańsk, który poprzez wolność, wolność artystów, wolność także w tworzeniu, w procesach uczestnictwa. Fantastyczna rzecz. I muszę powiedzieć, że jak patrzę na wszystkie miasta, łącznie oczywiście z Wrocławiem, to wydaje mi się, że ta różnorodność stała się atutem nie tych miast, ale państwa polskiego. Trzeba pamiętać, że jury jest międzynarodowe. Mamy Austriaka, mamy Niemca, mamy Brytyjczyka, mamy Francuza. Oni wszyscy to obserwują, a są to osoby bardzo opiniotwórcze i wyniosą z Polski przeświadczenie, że Polska stawia na kulturę.
A ten Wrocław bliższy pana sercu, ponieważ był tam pan włodarzem przez parę lat. No i jest podejrzenie, że faworyzuje pan to miasto, dając akurat teraz większe dotacje chociażby na Operę Wrocławską czy Pawilon Czterech Kultur. Rzeczywiście tak jest?
Pawilon Czterech Kopuł.
Kopuł, przepraszam.
Nie, oczywiście nie ma. To mamy do czynienia z nieporozumieniem. Decyzja zapadła 2,5 roku temu. W chwili obecnej wysłałem tylko pismo do wszystkich beneficjentów, łącznie także warszawskich, o konieczności przygotowania do końca czerwca wkładów własnych. Z tego pisma zrodziło się takie podejrzenie, że zapadła jakaś decyzja, decyzja nadzwyczajna.
Troszeczkę mi żal, dlatego że ta cała konkurencja jest tak piękna, jest tak zbudowana na takiej prawdziwej rywalizacji. Miasta trzymają kciuki za siebie nawzajem, jeżeli chodzi o projekty, programy. Oczywiście wygra jedno. I ten list był kompletnie niepotrzebny jeszcze w takim momencie takiej dobrej wrażliwości. Szkoda, ale muszę powiedzieć, że chyba nie ma to kompletnie żadnego znaczenia, dlatego że nikt na to nie zwrócił uwagi. Władze odcięły się od tego zapytania. To akurat dla mnie bardzo istotne i ważne. Oczywiście kciuki trzymam za wszystkie projekty, bo to jest dla mnie najważniejsze. Ważne jest nie tylko to miasto, które wygra, ale żeby wszystkie projekty w 5 miastach, niezależnie od tytułu, potem były realizowane.
Mamy 5 miast dziś, po południu będzie już tylko jedno. Co dalej?
Dalej chciałbym zaproponować pewien rodzaj współpracy, zarówno z miastem, które wygra, jak i również, co jest dla mnie bardzo istotne, z miastami, które wygrały, ale ten tytuł im się nie dostanie. Chciałbym, aby te miasta, które będą chciały realizować swoje projekty, miały wsparcie z Ministerstwa Kultury. I mogę zapewnić, że każde miasto z tej piątki, także inne, ale przede wszystkim z tej piątki, które podjęły taki wysiłek, zbudowały tyle wspaniałych projektów, aby te projekty mogły być rzeczywiście zrealizowane.
A co daje taki tytuł Europejskiej Stolicy Kultury?
Taki tytuł ma znaczenie potrójne, bo z jednej strony oczywiście mamy ten 2016 rok, gdzie miasto będzie widoczne w Europie i ta widoczność jest oczywiście atutem, jest pewnym osiągnięciem, ale mamy też czas dojścia do tego tytułu, czyli czas budowania na kulturze silnego wizerunku miasta. Jest czas wyścigu, który także jest pewnego rodzaju mobilizacją i także promocją artystów, instytucji funkcjonujących w danym mieście, ale też potem można z tego tytułu korzystać w latach następnych. Oczywiście daje też środki finansowe, ale nieduże. Każda mobilizacja oczywiście jest mobilizacją siłami, środkami przede wszystkim własnymi. Trzeba natomiast pamiętać, że były miasta, które uzyskały ten tytuł i nie skorzystały z tego za bardzo, ba, są takie miasta, które zaliczyły porażkę. Ale większość z nich jednak odnotowało duży sukces i ten sukces był sukcesem nie tylko roku, w którym było się stolicą kultury, ale także czasu następnego.
Do tej pory chyba, o ile się nie mylę, Kraków miał taki tytuł w 2000 roku. Trochę mało takich miast, które taki tytuł zdobywają. Z czego to wynika, panie ministrze?
Zasady się zmieniły. Zasady się zmieniły i w tej chwili mamy po pierwsze dwa miasta, bo mamy jedno polskie, jedno hiszpańskie i idzie to w parach. Po drugie zmienił się regulamin sam. Poszczególne państwa są typowane do określonego roku i mają szansę zafunkcjonować, więc Polska nie walczy dzisiaj z Czechami, z Niemcami, Francją czy Wielką Brytanią. Walczą polskie miasta między sobą.
o partnerstwo z miastami, które też walczą w Hiszpanii. Natomiast następna szansa będzie po 28 latach, więc warto w tej chwili rzeczywiście zbudować na tej rywalizacji coś naprawdę pięknego. I to zarówno w Warszawie, w Katowicach, w Lublinie, w Gdańsku, jak i we Wrocławiu. I pamiętać o tym, że kultura rzeczywiście staje się istotnym znakiem jakościowym każdego miasta, bo decyduje o jakości życia. Ponieważ wszyscy to zrozumieli, wypada się z tego cieszyć.
A wszystko stanie się jasne po godzinie 16. Pięknie dziękuję. Minister kultury Bogdan Zdrojewski był gościem poranka TVN24.
Dziękuję bardzo.